Witam Cię serdecznie, z tej strony Paweł Biedrzycki z serwisu StrefaInwestorow.pl. Dzisiaj jest 3 marca 2008 roku, no i zaczynamy wideokomentarz giełdowy podsumowujący luty. Także miniony miesiąc przyniósł kontynuację przeceny na światowych giełdach. No ale nie powinno to nikogo dziwić, ponieważ przecież jesteśmy w rynku niedźwiedzia. Także dzisiejszą analizę rozpoczniemy trochę nietypowo, bo od analizy amerykańskiego indeksu S&P 500 w rozkładzie miesięcznym z naniesionymi dwoma średnimi, czerwoną 15-miesięczną i niebieską 45-miesięczną. Po wyłamaniu tej na zakończenie miesiąca tej średniej 15-miesięcznej mówiliśmy o tym, że doszliśmy do wniosku, że rynek wszedł w cykl niedźwiedzia. No i w obecnej chwili dodałem na indeks jeszcze jedną średnią, średnią 45-miesięczną, która wydaje się, że może być jakimś wsparciem dla rynku. Dlaczego tak uważam? Ponieważ patrzę, co miało miejsce po pęknięciu bańki internetowej w 2000 roku. Wtedy rynek raz przetestował tą średnią, następnie wyłamał ją, po czym doszło do ruchu powrotnego dwa białe miesiące pod rząd w okolicy tej średniej, czyli ta średnia może być istotna. Pytanie teraz, co tym razem rynek zrobi? Czy ją wyłamie, czy ona powstrzyma te spadki? W obecnej chwili ta średnia jest w okolicy 1310 punktów. No i zaczął się ten kolejny miesiąc marcowy. Jeżeli te poziomy zostaną wyłamane na koniec miesiąca dość znacznie, na przykład w okolice te 1250 punktów i tutaj zamkniemy miesiąc, no to będę praktycznie z 80% pewnością twierdził, że powinno dojść do ruchu powrotnego w okolice tej średniej 45-miesięcznej, czyli byśmy mieli następny miesiąc spadkowy. Niestety mamy jeszcze jedną ciekawą zależność, która potwierdza możliwość spowolnienia albo odbicia w tym nadchodzącym marcu. Zwróć uwagę, że mamy na wykresie poprzednie 4 czarne miesiące pod rząd, czyli luty, styczeń, grudzień, no i listopad, wszystkie były spadkowe. Ostatni raz z czterema czarnymi miesiącami pod rząd mieliśmy do czynienia w 2002 roku Praktycznie na końcu tej bessy ostatniej, po czym rynek narysował białą świecę wysokiej fali. Jeszcze wcześniej cztery czarne miesiące pod rząd miały miejsce w 2001 roku, po czym znowu doszło do trzech białych świec po kolei wzrostowych. Kolejny raz cztery czarne świece pod rząd wystąpiły po pęknięciu bańki internetowej w 2000 roku, po czym znowu mieliśmy piątą świecę białą. Tak naprawdę ostatni raz 5 czarnych miesiąców pod rząd na indeksie amerykańskiej giełdy miało miejsce dopiero w 1990 roku, czyli praktycznie prawie 18 lat temu. I tutaj ciekawostka, wtedy również spadki powstrzymała średnia 45-miesięczna. Także mamy dwie rzeczy, które są bardzo interesujące. Jeżeli ten miesiąc będzie jeszcze spadkowy i wyłamiemy tą 45-miesięczną średnią, no to w następnym miesiącu z bardzo dużym prawdopodobieństwem mamy odbicie. Jest jeszcze to jedno ale, czyli ten piąty czarny miesiąc, który nie miał jeszcze miejsca pod rząd od prawie 18 lat. Teraz przyjrzymy się indeksowi WIG20 na kresce miesięcznej. No i tutaj dla mnie nieporozumieniem jest to, co niektórzy komentatorzy mówią, że giełda polska spada szybciej niż pozostałe giełdy. No, przed chwilą mieliśmy wykres S&P 500. Tak jak na S&P 500, tak samo i u nas 4 czarne miesiące pod rząd. Jeszcze nie wyłamaliśmy średniej 45-miesięcznej. Także nie można mówić o tym, że jesteśmy słabsi czy silniejsi. Dokładnie idziemy tak jak Stany Zjednoczone. Jeżeli Stany Zjednoczone narysują w tym miesiącu białą świecę, no to my też wzrośniemy. Jeżeli będzie kontynuacja i przełamanie tej średniej 45-miesięcznej, no to my również przełamiemy je w dół i wygenerujemy i będziemy spadać, prawda? Rzut oka na indeks najszerszy WIG, to jest kreska tygodniowa i tutaj ewidentnie wszystkim inwestorom w oczy rzuca się te wsparcie, które dzisiaj powstrzymało spadki, czyli te okolice szczytów z 2006 roku. No jeżeli te poziomy zostaną wyłamane w dół, no to znowu kolejna silna przecena, być może nawet w okolice tych minimów po tych pamiętnych spadkach z maja 2006 roku, czyli mniej więcej te 36 tysięcy punktów. Jeśli chodzi o indeks średnich spółek, czyli mWIG40, tutaj również kreska tygodniowa, no to W zeszłym miesiącu mówiłem o tym kanale spadkowym, który tutaj nam się pięknie uformował. Mieliśmy już 3 razy wcześniej testowane te górne ograniczenia kanału, po czym za każdym razem dochodziło do przeceny. No i tym razem również indeks zbliżył się mniej więcej w te okolice górnego ograniczenia kanału, więc nikogo nie dziwi kontynuacja spadków i przecena, prawda? Na zakończenie, to co nas najbardziej interesuje wciąż, no to te indeks bankowy, WIG banki, no to jest właśnie największa przyczyna tych spadków, które mamy dotkliwych na naszym indeksie, ponieważ banki najmocniej ciągną ten nasz WIG20 w dół. Tutaj mniej więcej w przedostatnim bodajże biuletynie pisałem o tym, że prawdopodobnie na bankach mamy do czynienia z formacją prostokąta. Mniej więcej w tym momencie wysyłałem chyba biuletyn i mówiłem o tym, że może tutaj dojść w tej okolicy do odbicia. Okazało się, że rzeczywiście to była rozsądna strategia, doszło do przeceny i przetestowania tego dolnego ograniczenia. Niestety dzisiaj ten poziom został wyłamany. Co to oznacza? To oznacza, że mamy potencjał spadkowy w postaci tej wysokości tej formacji prostokąta, którą mamy na indeksie. Czyli jeżeli byśmy tradycyjną analizą techniczną to wymierzali, no to przecena w okolice 5500 punktów jest bardzo prawdopodobna. Dałoby to prawdopodobnie przecenę na indeksie poniżej nawet okolice tej średniej 45-miesięcznej. Także podsumowując, no rynek wciąż przebywa w tym trendzie spadkowym i to się na razie w ogóle nie zmieniło. Możliwe jest te krótkoterminowe odbicie za sprawą tej ciekawej sytuacji w Stanach Zjednoczonych, czyli tych 4 czarnych miesięcy pod rząd i tej średniej 45-miesięcznej, no ale ten scenariusz jest obarczony dużym ryzykiem, także bez zmian należy się nastawiać na jakieś takie krótkoterminowe transakcje. No i ewidentnie jeszcze jest za wcześnie na jakieś mocne wchodzenie na rynek i kupowanie mocno akcji, no bo spadającego noża się nie łapie. No poczekajmy, aż ten nóż wbije się w ziemię i wtedy spróbujemy go podnieść. Także na zakończenie nie pozostaje mi nic innego, jak podziękować Ci za uwagę, no i oczywiście życzyć Ci dużych, dużych zysków.